No cześć, dzień dobry, Modry z tej strony z kanału Fotoprzygoda. Słuchajcie, na rok dwa tysiące dwudziesty szósty przewidywane są wzrosty cen pamięci, więc jest to najlepszy moment na to, żeby zaopatrzyć się w pamięć do swojego aparatu czy do swojego komputera. No i myślę, że jedną z ciekawszych opcji są te dwa produkty od Adaty, dysk twardy oraz szybka karta U H S dwa. A parametry tej karty to odczyt aż do dwustu dziewięćdziesięciu megabajtów i zapis aż do dwustu sześćdziesięciu megabajtów. A dzięki temu nie tylko bufor będzie płynnie pracował, ale także będę mógł korzystać z każdego trybu pracy aparatu. No a kiedy włączymy tryb skompresowany, wcale nie tak łatwo osiągnąć końcówkę bufora. A wspominałem już, że ta karta jest wzmacniana. Natomiast ten dysk jest bardzo malutki, jego waga to tylko czterdzieści jeden gramów, dodatkowo jest wzmocniony i uszczelniony, dzięki czemu możemy spokojnie wyjść z nim na deszcz. Jest niewiele większy od akumulatora do Sony, ale też o wiele, wiele cieńszy. Zalety tego dysku to jego prędkość aż do dwóch tysięcy megabajtów na sekundę. Jest kurzoodporny, ma certyfikat I P sześć X, jest wodoodporny, certyfikat I P osiem X, a oprócz tego jest wzmocniony i powinien przetrwać upadek z ponad metra. To, co wyróżnia również ten produkt na rynku, to to, że dodane są tutaj aż dwa kable: U S B A na U S B C oraz U S B C na U S B C. Dodatkowo, jeżeli macie konsolę, dysk jest kompatybilny z P S pięć oraz Xboxem. Ten dysk to idealny wybór nie tylko do pracy, ale też na podróż. Zobaczcie, że on jest grubości mojego smartfona ile mniejszy, a oprócz tego mogę spokojnie podłączyć go do mojego smartfona i zobaczcie, jak to ładnie się komponuje. A przez jego wagę te czterdzieści jeden gramów on w ogóle, w ogóle nie dociąża mi plecaka, dzięki czemu mogę załadować więcej sprzętu zamiast jakiegoś dużego dysku, który biorę normalnie. Do dzisiejszych szybkich czasów potrzebujemy szybkich i pewnych rozwiązań i wydaje mi się, że adata będzie tutaj świetnym rozwiązaniem, jeżeli rozważaliście, jaką pamięć kupić. Więcej testów i recenzji zobaczysz na moim kanale na YouTube Fotoprzygoda oraz na Instagramie Modry Foto. Do zobaczenia na Fotoprzygodzie.